Hej, to znowu ja, Lori Sz. I dzisiaj nagrywam filmik, na którym mnie nie będzie widać, chyba że się przeniosę, może w lustrze będzie mnie widać. I to jest filmik ogólnie o papugach moich, więc no, już w informacyjnym filmiku, tym dłuższym, tym Too Much Information, opowiadałam wam o nich. I teraz wam pokażę wygląd w ogóle klatki, więc klatkę mam bardzo dużą, wygląda ona tak. Tu jest kocyk, który mi przykrywa mnie wieczorem. Dobra, więc wyposażenie klatki. Tu mają wapienko, tu mają basenik, tu mają pojemnik z jedzonkiem, jak tam, o. Tu mają wodę i tam też. No. Tu mają żartkę, tam mają, tu mają taką fajną, dużą gałąź, tu mają małą żartkę i tak wygląda dół. I mają też drabinkę. No. Klatka otwiera się tak. To jest jedna połowa. Tu się do góry wsadza kij, który łączy i mają taką żerć. Przeważnie tam spędzają czas. Albo tam, czyli na moim łóżku. No, kupuję im smakołyki, różne takie żarełka, wapienka. One kochają winogrono, więc też ich karmię winogronem. No, więc to jest filmik o papugach. Pewnie będzie ich więcej trochę tych filmików, jak będą latać na przykład. No, to na razie. Pa!